A ile mamy do tej Gołdapi?
czterdzieści kilometrów.
A, spoko. Jedźmy, bo tu jakieś osy znowu latają.
When my nervous system has healed, I stabilize myself and lower this tattered shield. Don't pretend that you've sunk my heart. We'll always tear it all apart and bring back the love again. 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 A bit of time could shed some light. They said more words could never rectify a life. But don't pretend that you've sunk my heart. We'll always tear it all apart and bring back the love again. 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 Breathe in, breathe out, you won't ever fall through. And breathe in, breathe out, you won't ever be misconstrued. So breathe in, breathe out, you won't ever fall through. And breathe in, breathe out, you won't ever be misconstrued. So breathe in, breathe out, you won't ever.
Idziemy się kąpać?
Tu na plażę się rozkładamy?
Gdzie?
Tutaj parkujemy tam?
A my jechaliśmy dookoła,
No ale sobie pojeździliśmy, nie?
bo myśleliśmy, że pojedziemy na ten pomost. Chcę tutaj na ten.
Tu masz twardą kostkę, się nie przewróci.
No, dobrze tutaj. To idziemy się kąpać?
No możemy iść sprawdzić, jak temat wygląda. To jest Spider? Nie. Spider. Fajny.
Byłem, ale wyjebałem się dwa razy i na
<laughs> No tak. A jest nic, rozmawiam tutaj z kole... Rozmawiam z kolegą obok tutaj. Mówi, że się wywalił dwa razy i kupił sobie Spidera.
Co, Spidera chcesz kupić?
Nie, mój sąsiad ma, wiesz?
Ale który sąsiad? Jak ma na imię?
Kurde, wiesz co, nie wiem, gość ma tak z sześćdziesiąt lat.
A to nie. Mało w Warszawie.
No, mało, generalnie. Ale bardzo fajne są te Spiderki.
Gdzie lecicie?
Byliśmy w Wilnie, teraz lecimy gdzieś, nie wiem, do Mikołajek i do domu. Słuchajcie.
Fall through and breathe in, breathe out. You won't never be misconstrued. So breathe in, breathe out. You won't never fall through and breathe in, breathe out. You won't never be misconstrued. Breathe in, breathe out. You will never follow through. And breathe in, breathe out. You will never be misconstrued.
A to ty patrzysz?
Mm, no, napierdala chyba jakaś burza. Czekaj. No, wiecie co, idzie jakaś burza. Ona jest teraz na wysokości, no na wysokości tam Sochaczewa, nie? I idzie tak na północny wschód. Może tu dojść, może nie dojść. Ciężko stwierdzić. No to zawsze możemy też u... Tylko żeby nas ta burza nie złapała. To zawsze możemy u pani Halinki zapytać, no. To wpisuj. Jak tam nie będzie, to noclegi u, u Zenobi. Jak dla mnie to jakby tutaj w tym, czy w tamtym, czy w którymkolwiek był nocleg, to może być, no.
Bring back the love again. Breathe in, breathe out. You won't ever fall through. And breathe in, breathe out. You won't ever be misconstrued. So breathe in, breathe out. You won't ever fall through. And breathe in.